Cześć, witajcie. Dziś opowiem Wam, dlaczego warto przebywać w lesie. Zobaczcie, las to jest naprawdę cudowne miejsce, w którym nie ma tego wszystkiego, z czym mamy styczność w miastach. Hałas, smród, spaliny, zanieczyszczenia, oprócz spalin też innego rodzaju, zanieczyszczenia elektromagnetyczne. Poza tym natłok ludzi. To też jest natłok różnego rodzaju energii. Tak? Mijamy się z osobami, które mają zły nastrój, jakiś smutek na sobie. Niektóre osoby bardziej wrażliwe są podatne na coś takiego w sensie takim, że odbierają tę energię, przetwarzają je w taki sposób, że się po prostu źle z tym czują, nie wiedzą, co się dzieje. To nie jest dobre. Na przykład, gdy jesteśmy w zatłoczonym autobusie, w zatłoczonym metrze. To naprawdę nie jest dobre nie tylko dla tych, którzy właśnie są wrażliwi na to i od razu czy po krótkim czasie reagują na kontakt z takimi ciężkimi, negatywnymi emocjami, ale też długoterminowo jest to szkodliwe dla każdego, ponieważ ma to swoje skutki. Zobaczcie, w lesie tego nie ma. Tutaj jest spokój, cisza, zieleń, ładnie pachnie. Zobaczcie, ile tu drzew, jak tu jest fajnie, jaki tu jest spokój. Można normalnie oddychać świeżym powietrzem, które pachnie tak, jak powinno pachnieć powietrze, a nie jakimś olejem czy spalinami. Nawet te samochody, które stoją na parkingach w miastach i są ich maski, pod którymi są silniki, to jest nagrzewane wszystko na słońcu, to te wszystkie opary, to wszystko, co stamtąd się wydostaje, to też nam szkodzi. A tutaj czegoś takiego nie ma, to jest pięknie, to jest po prostu cudownie. Zobaczcie te drzewa. Te drzewa, jakie to wszystko jest fajne, jakie to jest naturalne, tak? Tutaj normalnie człowiek może funkcjonować, tak? Normalnie. No i co ja w tym lesie robię? No chodzę sobie tak, godzinę, dwie.
Czy codziennie? Nie, nie codziennie. W te pozostałe dni ćwiczę chińskie sztuki walki, wushu, qigong, tai chi, a w pozostałych dniach staram się wybrać na spacer do lasu. No i wracając do tego, o czym wspomniałem wcześniej, o tym całym natłoku, który panuje w miastach, natłoku ludzi, natłoku maszyn, czyli samochodów, motorów. To wszystko jest szkodliwe, tak? Dopóki będziemy z tym mieć styczność na co dzień, to będzie to dla nas niedobre. Co zrobić? No, można na przykład wybrać się w takie miejsce, w którym panują nieco inne warunki, tak? Po co? No po to, żeby nasze ciała i umysły odpoczęły trochę od tego wszystkiego, co je ekstremalnie obciąża, po to, żeby dać im szansę na regenerację, bo właśnie brak takiej regeneracji przyczynia się do tego, że zaczynamy chorować, tak? Zaczynamy chorować nie tylko fizycznie, ale coraz więcej ludzi zaczyna mieć problemy z głową, tak? No, prosto mówiąc. I to jest bardzo ważne, żeby regularnie, no jeżeli wiadomo, że nie każdy może pozwolić sobie na to codziennie, tak? No ale chociaż co drugi dzień, czy tam 3 razy w tygodniu, żeby regularnie wybrać się do takiego miejsca, bo tutaj poczujesz inne powietrze, inną energię. Po jakimś czasie zrozumiesz, że jest ci to potrzebne, bo nie każdy to rozumie, tak? Ludzie nieraz wybierają się do lasu na jakieś tam rodzinne spacerki, pójdą sobie wolnym kroczkiem, tak? Przejdą się, ale w międzyczasie cały czas rozmawiają ze sobą o tych sprawach, które je dręczą, tak? Więc ten spacer, ta wyprawa do lasu nie ma takiego sensu. To nie jest to samo, co pójść sobie samemu do lasu i na przykład puścić luźno umysł, tak? Przestać mieć jakieś tam myśli na jakieś tam tematy. To po prostu ten spacer w lesie oznacza też spokój umysłu, tak? Przestajemy myśleć o tych sprawach, które nas męczą na co dzień, tak? Bo no mówię, nie ma to sensu wybrać się z grupką osób i dalej dyskutować o tym samym, o czym godzinę wcześniej dyskutowaliśmy przez telefon, czy dyskutowaliśmy osobiście.
To nie jest miejsce na to. To jest miejsce na to, żeby umysł wszedł w stan medytacji, takiej delikatnej. Czyli wybieramy się do lasu, tak? Wybieramy się do lasu nie tylko fizycznie, nie tylko przenosimy nasze fizyczne ciała do tego miejsca, w którym jest las, ale również nasz umysł wchodzi do tak zwanego lasu. No, są też tacy, którzy na przykład idąc, będąc w lesie, tak naprawdę nie wiem, po co oni tutaj się, w jakim celu, co oni mają na myśli, wybierając się tutaj. Na przykład cały czas są w telefonie, tak? W tym internecie, czy jakieś tam piszą SMS-y, siada, wstaje, za chwilę znowu siada, pisze, stoi, pisze, idzie dalej, wraca się, zmienia kierunek. Nie wiem. To nie ma większego sensu, tak? Jeżeli szukasz, jeżeli się wybierasz do tego lasu w celu regeneracji, tak? W celu poczucia się lepiej, to zupełnie nie ma sensu takie zachowanie. No wiadomo, ja teraz nagrywam, więc bez telefonu trudno by mi było nagrać, tak? Ten materiał. No, <laughs> ale wiadomo, o co chodzi. No, nie wybieramy się tutaj, moim zdaniem, tak, po to, żeby umysł był wciąż zajęty tym samym, czym jest zajęty, będąc gdzie indziej, w mieście, w mieszkaniu, w domu, w pracy. To nie ma sensu. Przebywając w tak pięknym miejscu, warto to miejsce jak najlepiej wykorzystać. Na przykład o stanie umysłu już wspomniałem wcześniej, tak? Ale do tego dochodzi też oddychanie. Oddychanie w pewien sposób. Większość osób, no niestety, no nie wiem, jak to ująć, oddycha, bo oddycha, tak? Ale no nie wie, tak naprawdę nie jest świadoma procesu, całego mechanizmu, mechaniki tego oddechu, tak? No bo można oddychać na różne sposoby, a chcąc oddychać prawidłowo w celu takim, żeby na przykład się zrelaksować i zregenerować, no to powinniśmy oddychać z taką częstotliwością, jeżeli idziemy na przykład szybciej, wiadomo, że będziemy oddychać szybciej, tak, ale starać się oddychać przeponowo, czyli nie górą tutaj, tylko bardziej dolną częścią ciała, tak? Co jeszcze można robić oprócz podziwiania lasu, pozostawienia tych wszystkich niepotrzebnych myśli w innym miejscu i prawidłowego oddychania? Co takiego można robić w lesie? Otóż bardzo wiele.
Na przykład można się cieszyć widokami. Można starać się, jeśli ktoś, wiadomo, może się to nie udać za pierwszym razem, ale można na przykład starać się wyczuć energię tego miejsca, tych drzew, tych roślin ogólnie rzecz ujmując. Różne drzewa mają w sobie różne energie, tak? Można te drzewa podotykać, powymieniać się z nimi tymi energiami, co może naprawdę bardzo korzystnie wpłynąć na nas. Jeśli ktoś ma ochotę, może też, no wiadomo, że tutaj teren nie jest za bardzo na to odpowiedni do tego, ale można też pochodzić sobie na bosaka, bez butów, bez obuwia, tak? Ale ostrożnie. Co to daje? No, daje to bardzo dużo, dlatego że człowiek zaczyna czuć silniejszą więź z ziemią. Jest bardziej zakorzeniony mentalnie, emocjonalnie. Co oprócz tego można robić w lesie? No, można na przykład medytować. Nie tylko stosując taki proces, o którym wspomniałem wcześniej, polegający na tym, że pozostawiamy ten natłok myśli gdzieś tam w innym miejscu, tak, a wybieramy się zarówno fizycznie, jak i mentalnie do lasu. Ale też można sobie pomedytować tradycyjnie, no. I to jest to, czym się właśnie za chwilę zajmę.